Bartek Sołtysik, Drzwi zwane koniem, organizator wydarzenia Spacją się skacze. Spacją się skacze to nasze spojrzenie, inne spojrzenie na gry wideo, to krytyczne spojrzenie na to, czym gry wideo są. siedemdziesiąt pięć procent Polek i Polaków gra w gry wideo, o czym sobie zupełnie nie zdają sprawy, że, o czym sobie nie zdajemy sprawy, że jest to tak szalenie popularne medium, że jest to medium, które jest immanentną częścią naszej dzisiejszej kultury, pejzażu kulturalnego, a mimo to w mediach, szczególnie głównonurtowych mediach, o grach wideo nie mówi się, a jeśli się mówi, to mówi się w bardzo zamkniętej banieczce, z pozycji ignoranctwa, często w negatywnym świetle. Nie, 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 nie rozmawia się o grach jako o pewnym utworze, o którym warto rozmawiać krytycznie. O utworze, który potrafi dzisiaj już poruszać coraz bardziej interesujące tematy. Tematy trudne, tematy, o których trudno się rozmawia, tematy tabu. Gry wnikają w co, coraz ciekawsze nisze dzięki temu, gdy w początku lat dwutysięcznych technologia się upowszechniła, technologia staniała, młodzi twórcy dorwali się do tworzenia gier. Twór-, tworzenie gier stało się bardziej demokratyczną formą i dzięki temu dostaliśmy dużo bardziej zdywersyfikowaną twórczość tego, czym gry wideo mogą być. Jakby rozszerzamy coraz bardziej definicję tego, czym gry wideo mogą być i podczas Spacją się skacze będziemy chcieli spojrzeć właśnie na gry wideo jako medium, które się rozwija, jako medium, które się tworzy. Będzie to seria wideo esejów, seria podcastów i seria artykułów, które będzie można zobaczyć, pooglądać, posłuchać na stronie spacją się skacze kropka p l. Już czternastego września startujemy, wszystko będzie bezpłatnie dostępne. Będą między innymi z nami tacy krytycy, tacy dziennikarze, tacy badacze gier wideo jak Paweł Schreiber czy Marta Tymińska. O czym jeszcze na pewno warto wspomnieć, to to, że wszystkie produkty, które dla Was przygotujemy, które będzie można oglądać na spacją się skacze kropka p l, będą wielowymiarowo dostosowane pod kątem osób wykluczonych, pod kątem osób z niepełnosprawnościami, czy to intelektualnymi, czy z niedowidzące, niedosłyszące. Będziemy mieli transkrypcję, będziemy mieli język migowy, będziemy mieli cały szereg elementów sprawiających, że będziemy mogli rozmawiać o grach wideo z każdym, kto o grach wideo porozmawiać chce.